Cześć wszystkim, ja się nazywam Marcel Gitara. Dzisiaj jest ze mną mój kotek. On się nazywa Putek. Putku, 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 Putek. Piękny ogon. Po prostu piękny aniołek. Naprawdę przepiękny ten aniołek. Będzie też więcej filmików z aniołkiem Putinkiem. Jeżeli chcecie więcej yy, no, filmików z Putinkiem, to zostawcie łapeczkę w górę. Nawet ogonek mówi, że zostaw łapeczkę w górę. Łapeczka w górę! Subskrypcję. Na tym ogonku jest subskrypcja. Subskrypcja. Dzwoneczek i napiszcie w komentarzu. Co? Kot, co, Putinku? Pa!